W samym mieście Siechnice ubiegamy się o dotację w wysokości 3 milionów złotych. To, biorąc pod uwagę wielkość miejscowości, na dzień dzisiejszy niecałe 8 tysięcy mieszkańców i kilkanaście hektarów, które zamierzamy zadrzewić, zakrzewić, uzupełnić zieleń bądź założyć od zera zieleń publiczną, jest to kwota imponująca. Do tej kwoty trzeba doliczyć jeszcze 1 milion złotych wkładu własnego. W trzech największych miejscowościach gminy w najbliższych 2 latach planujemy wydać kwoty pomiędzy milion a 1,5 miliona złotych, przy czym będą to kwoty środków własnych po milionie złotych i po kilkaset tysięcy, które planujemy uzyskać z programu rozwoju obszarów wiejskich.
W tym momencie teren z racji specyfiki samego naboru wniosków konkursowych musi się koncentrować na głównych ciągach komunikacyjnych miasta Siechnice, aby wśród tak zwanych beneficjentów ostatecznych była jak największa grupa mieszkańców, tak? Więc koncentrujemy się przede wszystkim na tych ulicach, które są obciążone głównym, najbardziej intensywnym ruchem samochodowym przede wszystkim, ale także pieszym, rowerowym. W ramach projektu zakładamy wykonanie ciągów zieleni separującej, która będzie ograniczała wpływ negatywny hałasu na komfort życia mieszkańców, ograniczała zapylenie. Oraz drugim komponentem projektu będzie koncentracja na rewitalizacji, przebudowie najbardziej atrakcyjnych na terenie miasta kompleksów rekreacyjno-wypoczynkowych związanych z zielenią miejską.
Skupiamy się nad tą istniejącą zielenią, którą wzbogacamy. To są stare drzewa, które pielęgnujemy i uzupełniamy tam, gdzie pojawia się nowa zabudowa mieszkaniowa, tak? Żeby zapewnić mieszkańcom komfort życia, żeby mieli możliwość spędzania wolnego czasu na tych terenach zielonych. Żadne drzewo zmarnować się nie może i przy inwestycji rozbudowy szkoły pojawiła się myśl, no nie można tego utracić, tak, że przesadziliśmy te drzewa nawet mimo późnej pory roku. Warunki klimatyczne były akurat bardzo, bardzo korzystne i udało nam się te drzewa posadzić.
Zieleń to nie tylko estetyka, to nie tylko oczywiście krajobraz, przyjemność, tak, odpoczynek dla oczu, ale trzeba przecież mieć na względzie to, o czym mówi się tak głośno od kilku lat, co artykułuje społeczeństwo i bardzo słusznie, no problem zanieczyszczenia powietrza. Tak naprawdę to rośliny liściaste, a więc drzewa, a więc krzewy liściaste, z tym naciskiem jednak, to mówię na to właśnie, one produkują tlen, tak? One oczyszczają nasze powietrze.